Hej, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony najnowszemu serwerowi powsta- najnowszemu powstałemu serwerowi. Jest on, y, gramy w nim w, tryb, w trybie Creative, czyli spawnujemy bloki i po prostu budujemy. Czyli, że nie trzeba, wiecie. Dobra, nie, nie będę wam tłumaczył. Yy, każdy, kto chce zagrać na serwerze, yy, musi po prostu wpisać I P serwera i grać. Aby dostać funkcję cre-, yy, Creative, że, o, że można item selection, trzeba yy, zaprezentować swoje umiejętności architektoniczne, czyli trzeba zbudować jakąś ładną budowlę i jeżeli spodoba nam się, czyli administracji, to wtedy gracz dostaje właśnie taką funkcję. Yy, poza tym yy, właśnie gracz dostaje działkę w, yy, wymiarach dziesięć, nie, piętnaście na piętnaście. Dostaje yy, bloki, jakie tylko chce. Yy, budowla jest dowolna. Rodzaj budowli. Można, może to być most, chociaż yy, jakiś pomnik, dom, no nie, no cokolwiek chcecie. Yy, tak. Na razie na s-, serwerze są trzy sloty, czyli że na serwerze mogą grać jednocześnie trzy osoby, ale w przyszłości się to zmieni, yy, bo zamówimy ofertę wooden, czyli będzie dziesięć slotów i być może będą pluginy. Ale to jeszcze nie wiadomo, ale zmierzamy w tym kierunku. Ym. Dobrze. To było chyba by na tyle. Ten odcinek nie, nie, mia, nie ma być długi, tylko taki informacyjny bardziej. I właśnie robię go w ramach tego, że dawno nie było żadnego filmiku. Dobra. No więc y, podam wam I P w opisie.